Queen of the night, I'm falling apart. You're the missing king, I wanna hear your voice.
Czołem. E, zgodnie z tym, co zapowiedziałam, zagramy dzisiaj u sióstr B, czyli Betiny i Bernadety oraz Maurycego probówki. Gdzie jakaś babeczka. I wnioskując po skrzynce pocztowej, tam właśnie będzie mieszkał Alan z Madzią i z Czarusiem, jak już zbuduje im dom. Na razie nawet o tym nie myślę, szczerze mówiąc. <laughs> To nie jest babeczka, tylko facecik, okej. Okay. Planów na dzisiaj większych brak. Może ewentualnie odświeżylibyśmy garderobę naszej trójki, bo jak możecie widzieć, cały czas biegają w jakichś takich nieciekawych strojach. Banda dresiarzy.
Mista?
Hmm. Dobra, ustawiałam już na niedzielę, więc gramy do końca środy, tak? Niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, owszem.
Oh,
I cóż, no. Zaczynajmy po prostu.
but we.
Maurycy chyba zaczyna od żarcia. Oczywiście. Bo jest tak bardzo głodny, że o matko. Weź sobie idź skorzystaj. Co? Co tu się podziało? Czemu to... Co? Że coś ten kibel już jest taki brudny. Przecież oni się dopiero wprowadzili. Halo, sprzedaliście nam brudny kibel. Ej, naprawdę? On tutaj kloca sadzi i wszystkie przyleciały. Wszystkie dwie. Trzeba byłoby im wszystkim jakiejś pracy poszukać. Ty nie masz związanego z pracą. Ty, ty chcesz kuchmistrzynią być. Dobra. Full time. Idź zobacz, czy coś dla ciebie mają ciekawego. Show biznes, nie. Obibok, stróż prawa, przestępca, opieka społeczna. No chyba nie. Edukacji też chyba nie było, jak dobrze pamiętam. Więc no. Ewentualnie coś dla ciebie możemy znaleźć. I to taką, gdzie dają najwięcej pieniążków, ale to musisz zejść tą swoją grubą dupą stąd. Chodź tu. No kurde. Jeszcze raz. pięćset siedemdziesiąt siedem. Ładnie. trzysta. Uuu, siedemset. I by poszła w ślady mamusi, bo mamusia też przecież... O kurde.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Eee...
Eee. A ja się cieszyłam, że pogram bez dzieci.
Uh, woohoo!
O, fuck, to ja już wiem, czemu ona tak szybko zgłodniała.
Grunip.
Dobra, poszukaj tej pracy na szybko. I tak do niej za szybko nie pójdziesz, ale przynajmniej dostaniesz hajsy za macierzyński. Ja nie mogę. A gdzie ten stróż prawa? Juch, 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 juch. No to podaj coś do zjedzenia. Eee, to nie tak miało być. Ona nie miała tak szybko zachodzić w ciążę. Ona w ogóle miała nie zachodzić w ciążę. Masakra. Eee. Parszywe ryski uchu. Nie krzycz na mnie. Na chwilę obecną mam dość wszystkiego, nie drzyj pyska. Zwłaszcza, że ja tu chciałam Betiną sobie no te wszystkie numerki robić pod, pod ryski i zobaczyć, czy coś z tego nie wyjdzie. A tu teraz taka lipa, że ona będzie musiała stąd się wyprowadzić szybciej niż zakładałam. I kuźwa, gdzie ona pójdzie?
Hey, Trinki, Ashtobli.
Ta. Jesteś moim słoneczkiem. Zaszłaś. Ho, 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 ho. Tyle będzie ze spokoju. Oni są młodzi, piękni, dopiero po studiach mieli sobie pożyć, pocieszyć się życiem. I co? I bękarta ci urodzi. No dobra, no i on chyba raczej zobaczył, że jej brzuch urósł, więc nie ma tutaj co lecieć w jakieś farmazony, tylko on stwierdził, że no jednak wyjdzie im miłość do końca.
Pedro e de lava.
Oh, Vala Razon Lavunta.
Proszę bardzo, proszę nam słać prezenty ślubne.
Makoyo.
Makoyo.
Masakra. Bettina będzie musiała zarabiać, chodzić na super randki i modlić się, żeby dostawała fajne prezenty. Dobra, no to nazwisko oczywiście bierzemy po mężu. Dziecko probówka się urodzi, bynajmniej nie z probówki. Kurde, a dziewczyny tak się cieszyły, że się w końcu wyrwały z domu, gdzie jest chaos, wieczne jakieś małe nóżki tuptające i tak dalej, a tu dupa, bo będzie znowu dziecko. Kuźwa, ale to jakieś z uczelni musiała ciążę przynieść w takim razie. Na to wychodzi. No bo tutaj na tym mieszkaniu jeszcze nie zdążyli się ten tego. A to co, to ja nie mam moda na ciążę na studiach? Naprawdę? Powinnam chyba mieć. Ewentualnie znowu gdzieś mi wchodzi w konflikt z jakimś innym modem i nie wyszło. Kurde, dziewczyno, wstawaj, bo ty zaraz mi tu z głodu zejdziesz. Toaleta, coś zjedz.
Ciężko tą ciążę przechodzi. Czuję, że to będą czworaczki. No i nic, no i trzeba tą drugą łazienkę zrobić, no bo oni się w tej jednej pozabijają. Czasu wszystkiego im braknie, zwłaszcza jak ona jest jeszcze teraz w ciąży. A tak bardzo liczyłam, że zaoszczędzę, nie? Aha, oni mają tak dużo pieniędzy, bo spadek przecież po ojcu, po ojcu, dobrze mówię, dostały. To możemy trochę poszaleć. Czyli Rudolf to przewidział. Wziął sobie, zemrzył tylko po to, żeby były pieniążki na, na utrzymanie nowego pokolenia. Taki mądry tatuś. Ale jak to już? No dobra, no to ja muszę temu dziecku też rzeczy kupić, nie? Znaczy, póki młode jest toddlerem, czy będzie toddlerem, no to jeszcze nie ma problemu, żeby mieszkało tutaj z nimi w pokoju z rodzicami, tylko że no za chwilę urośnie. I co z Betiną? No trzeba będzie ją jakoś wywalić stąd. To się wszystko poskładało źle. No dobra, no weź już uródź. Jak musisz. Nie możesz go tam wciągnąć gdzieś z powrotem, żeby zostało. I oczywiście zrobię random i zobaczymy, co wyjdzie. Uff. No dobra, nazwisko nie, nieważne po kim tym razem.
Oh.
Bo szybko wzię- wzięliśmy ślub.
Oh, Kataka, Mish. Oh, Babadi. Oh, what is that?
Synuś. No co, na D by musiał być, był Czarek. Nie, na D był... Chwila, chwila, chwila. B. Bliźniaki na C. Na D był Darek przecież, a nie Czarek. Co ja gadam? Czyli teraz byłoby E. No Emil, niech będzie. O, co tu się podziało i dlaczego? Co, ty byś może, może poszła z kimś na randkę? Tylko z kim? Może z kimś, z kim jeszcze na randce nie byłaś. Masz kogoś? O, ten Lechosław, jakiś tam krakowiak. Ale najpierw sobie z nim pogadaj, to może się z nim zaprzyjaźnisz. Mm, to ten, ten. Rozmawiaj z nim. No akurat troszkę towarzystwa ci brakuje.
Nishnava.
No, bystra osoba, super.
Uh-huh.
Dostaliśmy jakąś próbkę. Od razu mówię, że mam moda, który sprawia, że to nie będzie telewizor, tylko jakaś pierdoła. A, pan Klocek. No spoko, wkupisz się w łaski yy, siostrzeńca. A to co za piesior? Cześć. Taki trochę derpikowaty z ryjka. Dobra.
I co, będziesz tu sprzedawała, żeby mieć nowe mieszkanie? No trochę bieda. Trzymaj sobie to na razie w plecaczku. A on jako miastowy nie przyniósł nic? Nie przyniósł. No co za dziad, nie tam. A ty, mamuśka, zasuwaj to dziecka, bo się zesrało.
Mm-hmm. Kapanate.
Przykro mi, ale tak teraz będzie wyglądać twoje życie.
Oh.
Betina, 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 poznaj kolegę. Poznaj kolegę. O matko, ja nie pamiętam, on chciał być w edukacji. Dziennikarstwo, gracz, biznes, o, strażak, o, pfu, pfu, fryzjer. No to zostaniesz na razie strażakiem, przykro mi bardzo. Spłodziłeś dziecko, teraz na nie zarabiaj. Dobra, z Lechosławem masz kontakty sześćdziesiąt dziewięć.
Baranku.
Renoshta.
To nie może być przypadek. Emil już jutro ma urodziny. Dlaczego? Niech on sobie jest tym niemowlakiem. Najmniej problematyczna grupa wiekowa chyba.
Mazzano.
Kiedy Shanti do nas przyszła? Ojejku, nie zauważyłam.
Oh.
Widocznie jak zrobiła posiłek, to Shanti przyszła i od razu się dołączyła, ale to takie miłe. Wiesz co, zajmij się swoim dzieciorem, bo on znowu się zesrał. No, ale poszedł spać, super. Chodź tu, młody.
Koigle.
Czego Bettina od ciebie chciała? To było niepokojące. Pomachaj, okej, ale ty byś mu z drogi zeszła. On musi iść zarabiać na swoje dziecko. No ty co, ty byś mogła pójść na randkę z tym ziomeczkiem, faktycznie. Myślę, że na parcelę publiczną pojedziecie? Sama pojedziesz?
Godi.
Zostaw siostrę z dzieckiem. Nie twoje dziecko, nie twój problem, nie? Ubierz się ładnie. O! Kurczę, prawie że suknia ślubna. Takie dość sugestywne, jak tak pójdziesz już, nie? Koleś może pomyśleć coś głupiego. Dobra, jadą nasi zakochani. Znaczy jeszcze nie, ale za chwilę owszem. Matko, on chce hajsy, hajsy, hajsy. Co ty chcesz łaskotać, grać? No to już ci tutaj robię kombo za dwa. On się w niej zakochał już. O dziadzie jeden, łospok. Oj. <laughs> Dzień dobry. Pani tu nic nie widzi. Do widzenia. Do, do widzenia. Do widzenia. A w sumie jak już tu jesteśmy, to możesz sobie kupić coś nowego, nie? No najpierw pójdziesz przymierzyć, żeby zobaczyć, jak ładnie wygląda. Na pewno po to pójdziesz przymierzyć.
Har.
Ej, ty! O, to jest ten, co u nas był. Ale Ka jest ten, ten nasz, ten. Gdzie on polazł? Krakowiak! Ty, ty za daleko nie idź. Chodź tu. Mm, a mam tutaj... Aha, czyli tak się nie da. No dobra. Będziesz zrobiłam Barbara, nie. Postaraj się. O nie, wyszli prosto na Zadecką. Hi, hi. Ej, stara raszplo. O nie, Shanti, mamusiu, to nie tak jak... Czy ona tutaj do tego starego... Przecież on u nas był. Grał u nas w szachy i ona do niego się wachlowała, on się jej podoba, co? Jak to tak? Ej, dobra, bo to jeszcze nie jest randka marzeń. No znowu chce się z nim ten tegować. No, no nie. Starczy ci, daj chłopowi odpocząć. No jeszcze trochę. No, starczy. Oj, no chyba nie. On też z nią chce znowu. Czyli widocznie już odpoczął chłopak. Ale dobra, jest randka marzeń, już nie trzeba. No i super, i przynieś nam coś ładnego. Cześć, mamo. No siema, szantka. Mama widocznie też szuka jakichś nowych ubrań, chce się odświeżyć i żeby się przypodobać temu ziomkowi z brzydkim nosem. Pozwoliłam sobie od razu kupić też dla Bernadety, żeby nie lecieć drugi raz. A tam probówka niech se łazi w czym chce. Pff. Na ogarnianie probówki jeszcze przyjdzie czas. Ta niby tutaj wachlowanko, ale kurde nawet w łapki z nim zagrać nie chce, co nie? Kurde burza. Drzewo? Aha, to wiedźma przywołała burzę, dobra. Znaczy nie dobra, ale okej. O nie! Nasz nurek wyrywa naszą opończę. Oboje u nas byli, poznali się u nas. I jak widzę teraz, kurde, ta relacja kwitnie. O książkach rozmawiają, no, no, no. Tacy grzeczni. No, chcę dwadzieścia pierwszych randek. No dobrze. Prędzej lub później to się uda. Myślę też, że o ile Maurycy tutaj miał jakiś powód, żeby iść do pracy, która go nie kręci, w sensie innej niż ma pragnienie życiowe, no bo dziecko w drodze, znaczy dziecko w drodze, no już w sumie się urodziło. Tak Bettina niekoniecznie będzie tutaj próbowała Na siłę się gdzieś, gdziekolwiek zatrudniać. O, patrzcie, Alan też przyszedł. Jakie to miasto jest małe.
Brunenava.
O, Alan jakiegoś dzieciaka wyrywa, no spoko, spoko. Wszystko widzę, wszystko widzę. Dobra, ona sobie tam wróci o szesnastej. A w międzyczasie będziemy się zajmować dzieciorkiem. A propos, ciekawe, czy te simy dalej u nas są, więc one się rozdwoiły. O nie, rachunki, dlaczego? Kto ci pozwolił, głupia babo, je przynosić? A czy ja dam? Nie dałam półeczki, no właśnie. Szybko, szybko. No dziewięćset. Puh. Co to jest? Zarabiasz prawie dziennie tyle. Ojejku, a czemu ty jesteś w takim złym nastroju? Głodny jesteś? No to sobie zjedz w remizie czy coś. Ale w sumie można by oszukać trochę system i zmienić ubrania, nie mając szafy. No to chyba nie bardzo. Aż kurde noga. Wiedziałam, że w tym domu będzie wiecznie czegoś brakować. Więc nieważne, że te ubrania jeszcze są w sklepie, ale ty już się możesz zaprojektować w swoje nowe ciuszki, które dostałaś od siostry w ramach prezentu. Makijażu ci nie będę robiła. Myślę, że brak makijażu w twoim przypadku jak najbardziej jest odpowiedni. Kolega, z którym współpracuje Maurycy, niedawno się ożenił i Maurycy chce dać młodej parze prezent. Maurycy ma znakomity nektar, który zachował na specjalną okazję. Z drugiej strony jego kolega może nie lubić nektaru. Maurycy może dać im po prostu mikser, wymieniony na liście prezentów. Co powinien wybrać? Jak chcieli mikser, to bierz mikser. Nektar sam se wypijesz. Każdy sim świeżo po ślubie potrzebuje miksera, prawda? Maurycy stwierdza, że najłatwiej będzie wybrać prezent z listy i młoda para jest wdzięczna za jego podarunek. Dodatkowo Maurycy postanawia zaprosić po pracy swojego kolegę. Super. Za chwilę w sumie Betina wróci. No nie no, musiałaś pierdnąć. Haha, takie zabawne. Ha, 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 ha. <laughs> Ale jej uśmiech znikł z ryja, nie? Wystarczyło kazać pozmywać gary. Maurycy chce przeprowadzić Shanti i to jest... Przepraszam bardzo, czy to jest ten kolega, któremu kupił mikser w prezencie ślubnym? Czy ja o czymś nie wiem, Shanti? O, cześć mama! Ej, ale jak ona przecież nawet w pracy nie była, bo była na parceli publicznej. Coś tu ściemniacie. Dobra, no kwiatki, okej, a coś, coś więcej?
Suplugi zom.
Aha, coś więcej to w nocy przyniesie, nie? dziesięć bukietów, ojojoj. Ej, telefon dzwoni, może ktoś by się pofatygował, odebrał. Aha, ten chciał syna akurat urosnąć, że tak powiem.
Szantka. No jej, Szantka nieszczęśliwa, przepraszam. No nie moja wina, że Rudolf sobie w kalendarz kopnął, wiesz? Ja nie miałam na to żadnego wpływu.
I'm
A Krakowiak, czego on jeszcze chce? Niech prezent przyniesie lepiej. Oj, jaki Emilek. O kurde, jakie długie włosy od razu spięte. Niebieskie oczka? Tak. Czyli oczka ma po tatusiu chyba. No i w sumie pewnie... Chociaż nie, no, kwadratową szczękę już teraz widzę, więc pewnie ryj ma po, po dziewczynach. Znaczy po, po matce konkretnie, a nie po obu, nie? Żeby nie było. Nie wszystkie brały udział w powstawaniu tego dziecka. No i wsadź go do końca i idź spać. Nie no, kolejnego nie będzie, nie ma szans. A na pewno nie za szybko. Dobra, dla Bettiny wzięłam cztery rzeczy. Taka ładna suknia. Taka ładna sukienka. Taka biała, żeby, wiecie, udawać niewinną, co nie? I jeszcze taki kostium. Z odkrytymi plecami. I ja myślę, że na, na początek dałabym jej to jednak. No i oczywiście zaraz zrobimy jej też makijaż, bo ja myślę, że ona jest w takim wieku i na takim etapie życia, że raczej nikogo nie zdziwi, jak se szczeli um, jakiś taki mocny właśnie makijaż. Może nawet fryzurę by zmieniła, bo ta opaska jej teraz średnio pasuje. Więc dobra, ja ją tutaj odświeżę i widzimy się za chwilę. Poznajcie nową odsłonę Bettiny. I jak mówiłam, dostała ode mnie dość mocny makijaż, a że ja jestem buła w kwestii makijażu i się kompletnie na tym nie znam, to może wyglądać śmiesznie, ale mi się podoba. Włosy może mieć, mogą się wydawać odrobinę dłuższe niż miała, ale jakby nie patrzeć, pamiętajmy, że ona nosiła fale. Teraz ma wyprostowane, więc myślę, że gdyby te swoje fale faktycznie wyprostowała, to by była mniej więcej podobna długość. A jeśli nie, to trudno. Mamcia wstanie, posadzi cię na nocniku. Co on? Poszedł spać? Jaki głupi dzieciak! Eee, tam. Na razie póki co nie inwestowałam w inne stroje, bo tak jak mówię, prawdopodobnie będziemy musieli kombinować gdzie i jak wyprowadzić Bettinę, więc no cóż. Tylko wiesz co, może teraz na randkę zaprosimy do domu, bo jak oni pójdą, to ktoś musi z dzieckiem zostać. No i trudno, będziesz to ty. Nurek, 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 gdzie jest? Tu jest. Moment, bo muszę ją przebrać. O nie, jaki on ma brzuchol. Jakoś o tym zapomniałam, że ten strój tak trochę średnio na nim leży w ogóle, ale okej.
Zanamase, Must.
To jest nastolatek.
Ja.
Kuźwa, wyrwałaś właśnie na randkę nastolatka.
Shulawatan.
<laughs> Ajajajajaj.
<laughs>
Widocznie Betina już ma tutaj jakiś kryzys wieku średniego, co? Ona chce być zdrowszym simem.
Das Pento.
Chłe, chłe. Chyba się boi jakichś chorób, nie powiem jakich, bo nie wypada.
Gina
No nie, nie fuj, fuj, tylko tu już zmieniasz pieluchy. Nie chcę cię martwić, ale to jest twój syn. To nie będzie szczęśliwe dziecko, bo ja się, bo ja się nim nie będę zajmować, naprawdę. Dobra, zajmij się swoją randką. Aha, już. Kurde, dzieciak tu ma jakieś... Bernadetta stoi ukryta w cieniu pod klubem czterysta czterdzieści cztery. Jej oddech unosi się parą w powietrzu. Od wielu dni prowadzi sprawę zaginięcia lamy maltańskiej, nie znajdując żadnego śladu. Zupełnie jakby ktoś działał przeciwko niej, przewidując każdy jej krok i każdą myśl. Tak było, dopóki nie wpadła na Zdzicha. Zdzich należał do tych facetów, którzy wiedzą o różnych rzeczach, znają podziemne prądy miasta. Na ulicy mówi się, że kilka godzin wcześniej wykidajło z klubu czterysta czterdzieści cztery otrzymał jakąś paczkę z gorącym towarem. I tak Bernadetta znalazła się w tym miejscu podczas zimnego i wietrznego popołudnia, zastanawiając się, czy powinna zakraść się do środka poprzez tylne drzwi klubu, czy wyjściem ewakuacyjnym przez słabo oświetlone okno, otwarte mimo chłodu. W oknie możesz się zaklinować. Tylne drzwi. Uliczka za klubem jest cicha, aż za bardzo. Nawet wiatr zdaje się unikać tej plątaniny pogiętych puszek i starych gazet. Wszystko wskazuje na to, że wewnątrz załatwiane są podejrzane interesy. Zapach drogich cygar, powolny stukot palców o drewniany blat, rozmowy prowadzone przyciszonymi, ale poważnymi głosami. Bernadetta wpada przez tylne drzwi z wyciągniętą bronią, przewraca kilku gości i wysyła sygnał na posterunek, żeby przyjechali zabrać złodziei lamy maltańskiej. W lamą w ręku, chyba z lamą w ręku. Bernadetta zdobywa dwa punkty logiki i wraca do swojego biura. Sprawa zamknięta. Okej. Spoko. O kurde, pierwszy raz robię relacje między dorosłym i nastolatkiem i widzę, że są mocno okrojone chyba. W sensie nie wszystko idzie robić. Trochę mi to nie na rękę, bo nie mogą się jeszcze całować, a mają już takie ładne kontakty, że chyba powinni móc. No wiem, że czas upływa, ale ja tu nie mogę nic robić. Normalnie już bym go całowała gorąco. Ale moment. My to załatwimy cheatem. No dawaj. No i super.
Gadan. Ah.
Ojej, on się chce w niej zakochać.
Gadan.
Załatwimy ci to, chłopaku, załatwimy. Zakochuj się w niej.
Taguas.
Okej. Nie chcesz, to nie.
I bez tego jest okej. <laughs> Co, Bernadetta przyjmij pracę? Oczywiście, że tak. Porucznik. Super. Bo chyba mogą robić interakcję A C R-em, ale nie mogą się zakochać. Bo ona też się w nim nie zakochała. Kurde noga. A ja liczyłam, że będzie taki fajny zamiennik tego, jak on się nazywał, tego, tego dzikiego dziecka. No trudno. Zakończ randkę. Zostały cztery sekundy. Ha. Mścisław Bajarz. Powitaj. Dobra, ten jest dorosły przynajmniej, okej. To ona się tutaj z tym Mścisławem będzie zaznajamiać. A ja się skupię na innych, bo oni kurde mi tu zaraz z głodu pomrą i w ogóle. On się chce z Shanti zaprzyjaźnić. Ojejku, jak miło. Jakaś stara pizza się wala. Kurde, tamten poszedł jedzenie podawać, a wszyscy się na pizzę rzucili. No, no bywa, nie? Dobra, Emil właśnie wstał. I Emil potrzebuje na toaletę. Bernadetta, nie komputer. Tylko tutaj dzieckiem się zająć. Twoim, taka drobna podpowiedź. No nie, Amanda! Dobra, kibel będzie jednak na podwórku. Bo mnie coś trafi, jak za każdym razem ktoś będzie przeganiać przecież. Czy on się chociaż zdążył, zdążył się załatwić. Nie baw się w tej brudnej wodzie, dziecko. Uff. Ty nie kawa, tylko prysznic i spanie. Jest już, kurde, dziesiąta wieczorem prawie. Dobra, matka, umyjesz młodego? Ciotka! Kurde! Za dużo simów. Tylko czterech. Pff. Prawda, jak dobrze, że tylko jeden się urodził. Przecież byłoby mi bardzo przykro, gdyby się urodziło więcej. Dobra, bo tego Emila trzeba byłoby może czegoś pouczyć też. Tak kurczę, wszyscy go olewają, zajęci sobą. Mama, nie jedz pizzy, koniec. Gdzie jest twój syn? Ale to ja go wyjmę na podwórko. O matko. Strasznie był obrócony tej miniaturce tutaj. Tu. Dziwnie wygląda. Mieliśmy sprawdzić, czy skarbu nie ma. Raz sobie możemy pozwolić, co nie? Na dziurę. Mapa. No blisko, blisko. A mapa w sumie chyba też czterysta kosztuje, co nie? Jak dobrze pamiętam. Aha. Czyli ty masz prawie trzy tysiące w wyposażeniu, wiesz? Może z biedy nie umrzemy. E, popatrz, która godzina, lepiej już pójdę. No idź, bo się do szkoły spóźnisz jutro. No sprzątaj. Mieszkasz tu jeszcze, to sprzątaj. Bo cię dopiero wypierniczą, zobaczysz. I na dzisiaj to będzie na tyle. E, jak widzicie, no Simsy zawsze mają inny plan na grę niż ja. Zwłaszcza jak się ma pięćset modów i każdy może spowodować coś, czego się człowiek nie spodziewa. Jak chociażby pojawienie się tego małego brzdąca w naszej rodzinie.
W przyszłym odcinku rozgrywanym tutaj u dziewczyn postaram się właśnie poświęcić mu nieco więcej czasu, bo na razie to on naprawdę taki jest pomijany w tej rozgrywce, ale z Betiną jest tyle roboty, że ciężko się skupić w zasadzie na kimkolwiek innym.
Ushavava.
Kurde, chyba ktoś tu wypił za dużo kawy. Jak ten gość się trzęsie, masakra. E, I cóż, widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. E, cześć!